Yo, siemanko widzowie, witajcie w nowym filmiku z Sky City. I na początku wiadomości. Piotrek ma nadal popsuty mikrofon, więc nie będziecie go znowu słyszeć. I dzisiaj jesteśmy w tym odcinku, chyba trzeciej części, z tego gdzie się uzbrajamy i potem idziemy walczyć. Więc dobra, odbieramy kity i idziemy się uzbrajać. Oczywiście te po kit gracz to jest ten słabszy i my go na razie nie potrzebujemy. Dobra. Bloki się najbardziej opłaca kopać. A jak wy widzowie chcecie wystąpić w odcinku, to piszcie w komentarzach, a ja wybiorę kogoś i może z nami tutaj zagra. Więc piszcie swoje niki i oczywiście podstawowym warunkiem jest subskrypcja, bo bez subskrypcji to nie macie szans, żeby wystąpić w odcinku. Tutaj sobie kopiemy. Diamenty, po diamenty się na razie najbardziej opłaca, bo jeszcze nie możemy ten ym, kopać. Jeszcze nie możemy kopać netherite'u, i więc w shopie to sobie sprzedamy. Ukośnik shop. W, musimy to sobie w shopie sprzedać, żeby zarobić pieniążki. Dobra, to my do zaraz wracamy. Dobra, my tu już trochę nakopaliśmy i musimy sobie zrobić netherite'owy kill-off. Da się nam się trochę bloków złota. Zrobimy to techniką trochę inną. Patrzcie. Musimy pójść sobie tutaj do N P C-ów. W N P C-tach możemy sobie wymieniać. Widzicie? Potrzebujemy jeden blok netherite'u. Dobra. Musimy sobie zrobić jeden blok netherite'u albo kupić. Dobra, ukośnik money. Mam tysiąc siedemset dolarków. Kosztuje stopka. Cie panie, jakie to drogie. Dobra, da się kup-, nie, to trzeba.
Dobra, musimy... Dobra, nie chcę się iść tam na farmę, więc sobie zakupię blok drewna. Sobie zrobić trochę patyczków. Tych diamentowych kilofów. Teraz patrzcie. Idziemy to wykopać. Co? Żeby było lepiej. Kupmy sobie tu jeszcze... O, efficiency, ale to jest drogie. Śnik. Fil. Dobra. To jest się, widzowie, nazywa technika. <clears throat> To będziemy sobie kopać netherite i zrobimy z tego sobie blok. To jest dziewięć razy cztery, tak. cztery. To będzie trzydzieści sześć, trzydzieści sześć. Mieć trzydzieści sześć debrisu. H. cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, mamy trzydzieści sześć, teraz trochę kobla. <clears throat> Zostało nam jeszcze sześć minut. Więc niewiele nam zostało. Jeszcze sobie trochę tego kobla nakopię. Dobra, szybko. Oj, Piotrka wywaliła, no to będziemy mieli troszeczkę więcej tego czasu. Dobra.
Dobra, to ja idę na strefę. I zaraz do was wracam. Dobra, ja już jestem widzowie na strefie. Sobie szybko ogarniemy piecyki. Tutaj po będziemy musieli wsadzić. Dobra. To nam na luzie wystarczy. Mamy widzowie czas do trzydzieści siedem. Musimy się bić na itemy, które mamy. <clears throat> Albo wiecie co w sumie? W sumie zróbmy czas do trzynastej czterdzieści, żebyśmy mieli tego czasu trochę więcej na to uzbrojenie. Lekko źle obliczyłem. Miałem trochę zapas tego, tych sztabek. A nie, jest dobrze chyba. Dobra. Jeszcze trzy. Jeszcze dwie, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Dobra, ostatnia sztabka. Ostatnia sztabka i możemy iść po kill off. Dobra. Jest, mam dziewięć sztabek. Szybko. A no, nie, anvil, nie anvil. U B. Blok. I biegniemy. Uwaga. Wielki moment. Jest. Dobra. Teraz będziemy dużo szybciej to kopać. Pokopię trochę diamentów. Żeby mieć, sobie zrobimy całego seta i zapasowego.
Żebyśmy mogli lepiej się uzbroić na walkę z Piotrkiem. Dobra. <clears throat> Cały. To sobie wszystko sprzedamy. Konta dwa tysiące. Dobra. Jakie to jest drogie. Tylko dałem breakingi. Dwa razy i protection. Dobra, trzy razy protection. Nie starczy nam już, ile mamy pieniędzy? sto szesnaście tylko. Dobra. Szybko. Ach. Dobra. Chcemy sobie wszystkie części, będziemy trzeba, musieli jeszcze zaklnąć. Will. A nie zaklinamy. Nie. Tak, klatę zaklinamy na protection. A nie, klaty nie. Co ja gadam teraz? No to spodnie na pro... O nie, levela nie mam. Potrzebuję trochę diamentów, żeby levela sobie zrobić, bo widzicie, ile wpada? Bardzo dużo. Zostały nam dwie minuty, więc w sumie idealnie. O nie. No tak, dobrze. O matko. Ale to trzeba teraz dużo wykopać. O nie, Piotrka znowu wywaliło z tego, co widać. To mamy czas do trzydzieści jeden, żeby Piotrek miał mniej czasu. Do trzydzieści jeden. To mamy trzy minuty.
Czternasty, ja nie mogę. Ja to trzeba levela. To. Dobra, trzeba sobie radzić. O, zatoczył się generator. Dobra, szybko. Czternasty. Dobra. No jeszcze raz czternasty level, żeby klatę zaklnąć i mamy to. Dobra widzowie, my jesteśmy już na arenie. To trochę się przedłużyło, bo Piotrek miał problemy z internetem. Ale jesteśmy już na strefie i będziemy się bić. Dobra, no to trzy, dwa, jeden, start. <laughs> Nie, nie możemy się trafić, ja pili. Ale damage dostaję w ogóle. Dobra. Ale Piotrek mi damage zadaje. Myślę, że to będzie bitwa na na sety. Komu pierwszy padnie. Dlatego uzbrajam się w breaking. Ale kryty, ole, ole. Ach, dobra. Dobrze, było szybko, łatwo. Ale widzicie, jakbym nie miał tych wszystkich swoich jabłek, to bym już nie wygrał. Bo te, te kit Ultra Food to naprawdę oddaje dobrze, jest co długi czas. A ja was dzisiaj żegnam i pa pa.